Jarosław Kaczyński po raz kolejny pozostaje na stanowisku prezesa PiS, co wywołuje falę emocji i spekulacji wśród polityków. To decyzja, która pomimo braku zaskoczenia znacznie wpływa na dynamikę polskiej sceny politycznej. Przyjrzymy się, jak ta decyzja kształtuje przyszłość PiS i ich strategię. Jarosław Kaczyński ponownie obejmie przewodnictwo w Prawie i Sprawiedliwości. Chociaż wydawać by się mogło, że taka decyzja nie zasługuje na większą uwagę, to jednak ma ona dalekosiężne konsekwencje dla całego polskiego krajobrazu politycznego. W strukturach tej partii nie brakowało polityków, którzy z niecierpliwością oczekiwali momentu, kiedy lider ustąpi ze swojej funkcji, ale równocześnie wielu odetchnęło z ulgą, dowiadując się, że Kaczyński nie zamierza rezygnować. Lider PiSu pełni rolę kluczowego filara w polskim życiu politycznym, niezależnie od tego, czy jest ceniony, czy krytykowany. Wachlarz ogłoszeń o odejściu Kaczyńskiego był już tak szeroki, że niemal nikt, poza osobami niedoświadczonymi w polityce, nie przywiązuje większej wagi do jego słów. Za każdym razem, gdy wspomina o wycofaniu się z rywalizacji o stanowisko przewodniczącego, w partii dochodzi do specyficznego rytuału. Liczna grupa działaczy zaczyna grać rolę zaniepokojonych dzieci, które błagają lidera, aby nie zostawiał ich samych. Apogeum tego spektaklu stanowią pisma pełne próśb i zapewnień o niezbędności jego przewodnictwa. Na biurko Kaczyńskiego trafia cała masa raportów i obserwacji. Niedoświadczeni politycy zbyt często sami wychodzą przed szereg, snując plany oparte na domniemanym odejściu lidera. To właśnie ich Kaczyński sumiennie zapamiętuje. Taka sytuacja spotkała Andrzeja Śliwkę, który przemknął się w swych przypuszczeniach i próbował zająć miejsce popularnego rzecznika partii. Jednak Rafał Bochenek posiada jeden kluczowy atut – sympatię ze strony Kaczyńskiego, który nie przepada za zmianami w swoim najbliższym otoczeniu. Śliwka natomiast ma pecha być związanym z kręgiem Mateusza Morawieckiego, który popełnił błąd, gdy przy jednej z okazji ogłoszenia przez Kaczyńskiego planów o emeryturze wyraził chęć objęcia przewodnictwa w partii w przyszłości. Kaczyński to wydarzenie dobrze zapamiętał. Podobna sytuacja miała miejsce teraz. Kiedy lider PiSu wspomniał o możliwym wycofaniu się, na Nowogrodzkiej od razu pojawiły się liczne sugestie i prośby o jego pozostanie. Choć nikt oficjalnie nie zadeklarował gotowości do objęcia sterów, to na biurku znalazło się mnóstwo doniesień o tym, kto wyrażał obojętność, a kto, choćby w skrytości, miał nadzieję na jego odejście. Jednak prawdziwa przyczyna, dla której Kaczyński nie może myśleć o emeryturze, leży w jego przekonaniu, że wciąż ma szansę zakończyć polityczną karierę Donalda Tuska. To wizja tak silna, że lider musi odłożyć plany odpoczynku na boczny tor. Zmiana sytuacji politycznej w kraju.
W kontekście polskiej polityki, gdy prezes podejmuje decyzje dotyczące swojej przyszłości, wpływa to na niemal każdy aspekt funkcjonowania partii rządzącej. Koalicja, która formowała się 15 października, mogła mieć cichą nadzieję, że lider zrealizuje wcześniejsze zapowiedzi o odejściu ze sceny, co otworzyłoby przestrzeń na walkę o wpływy między różnymi frakcjami w PiS. Takie spekulacje opierały się na przekonaniu, że przetasowania wewnętrzne będą naturalnym następstwem ewentualnego braku jednego silnego przywódcy. Mariusz Błaszczak, któremu po kongresie przypisuje się przejęcie części obowiązków prezesa, jest znany jako postać o ograniczonej zdolności przywódczej. To powoduje, że utrzymanie jedności w partii bez charyzmatycznego lidera sprawia wrażenie zadania z góry skazanego na niepowodzenie. Gdyby prezes faktycznie zdecydował się odejść, należałoby się spodziewać znacznego napięcia przypominającego polityczny konflikt między premierem Morawieckim a ministrem Czarnkiem. W tej hipotetycznej sytuacji szanse byłyby duże, że Czarnek opowiedziałby się po stronie ziobrystów, co jedynie zwiększyłoby napięcia. Równocześnie niektórzy europosłowie mogliby chcieć wykorzystać tę sytuację do podkreślenia swojej niezależności, podczas gdy zwolennicy byłego Porozumienia Centrum skupialiby się wokół Błaszczaka, upatrując w nim naturalnego sprzymierzeńca. Jednak sytuacja się nie zmienia, ponieważ prezes postanowił kontynuować swoją misję, umacniając swoją pozycję, co dostrzega Przemysław Czarnek, decydując się na strategiczny krok przeniesienia się do kancelarii prezydenta. Taka roszada ma mu umożliwić spokojne ewoluowanie w przyszłość polityczną, jednocześnie pozostając w cieniu pozostałych wydarzeń i unikając bezpośredniej rywalizacji z prezesem. Czarnek jest świadomy, że bez przychylności prezesa rozwijanie kariery w tak schierarchizowanym środowisku politycznym jest niemal niemożliwe. Decyduje się więc na budowanie zaplecza politycznego, które w dłuższej perspektywie może przynieść owoce. Prezes, który z ostatnich wyborów wyszedł zwycięsko, jest teraz w jeszcze silniejszej pozycji niż kiedykolwiek. Dlatego każde działanie obliczone na konfrontację z nim byłoby nadmiernym ryzykiem. Z pałacu przy krakowskim przedmieściu Czarnek może w przyszłości wykuwać nieprzeoczalny profil polityczny, który może zyskać na znaczeniu w nadchodzących latach. Choć trzeba mieć na uwadze, że kancelaryjne role nie są zwykle drogą do spektakularnej kariery, jak pokazuje historia polskich prezydentur. Wiele osób na tych stanowiskach po czasie znikało z politycznego radar, ale obecny kontekst i uwarunkowania dają nadzieję na wyjątkowy rozwój sytuacji. Nowo wybrany prezydent to osoba zupełnie nieoczekiwana na tym stanowisku. W rzeczywistości mówimy o kimś, kto rok temu był praktycznie nieznanym urzędnikiem oraz historykiem bez szerszego rozgłosu w politycznym świecie. Jego awans na tak ważne stanowisko może wydawać się niecodzienny, zwłaszcza gdy przyrównamy go do doświadczonych i pewnych siebie graczy na scenie politycznej, jak Przemysław Czarnek. Jest on postacią, która od lat umiejętnie porusza się w meandrach polityki, budując swoją reputację jako dynamiczny i bezwzględny strateg. Już na wstępnym etapie swojej kariery ma zdecydowanie szersze możliwości umocnienia swojej pozycji niż świeżo wybrany prezydent.
Poznaliśmy już jego umiejętności i zdolność do przyciągania uwagi dzięki swojej nietuzinkowej obecności na scenie politycznej. Wielu wojewodów to postacie mało znane przeciętnemu obywatelowi, podczas gdy nazwisko Czarnka stało się symbolem wpływu i siły w PiS. Taka sytuacja znacząco oddziałuje na wewnętrzną dynamikę PiS. Mimo że personalne animozje i napięcia między różnymi frakcjami w partii nie zanikają, na chwilę obecną muszą ustąpić miejsca bardziej strategicznemu podejściu w walce o władzę i wpływy. Skutkiem tego jest przemiana dynamiki w samej koalicji rządzącej. Gdy wszyscy są w stanie permanentnej konfrontacji, wiele konfliktów i napięć ulega rozmyciu i pozostaje niezauważonych w codziennym chaosie. Natomiast, gdy uda się uzyskać choćby tymczasowy spokój, każde starcie między koalicjantami będzie miało wyraźniejszy wydźwięk i większe znaczenie. Istnieją jednak także pozytywne aspekty dla samej koalicji rządzącej. Frakcyjne rozgrywki są stałym elementem funkcjonowania PiS. A w czasie rządów Zjednoczonej Prawicy koalicjanci często darzyli się wzajemną niechęcią wręcz patologicznego rodzaju. Mimo to, kiedy cel jest wspólny, potrafią tymczasowo zawiesić różnice i skupić się na tym, co jest rzeczywiście istotne. Koalicja z 15 października jeszcze nie przeszła tej lekcji, choć niebawem będzie musiała się tego nauczyć. W przeciwnym razie, politycy PiS mogą z dystansem obserwować, jak wewnętrzne napięcia niszczą wspólne plany, aby później zacząć swoje własne działania mające na celu przejęcie inicjatywy. Dla rządzącej koalicji istnieje kilka korzyści, które wynikają z obecnej konfiguracji politycznej. Na wstępie należy podkreślić specyficzne podejście lidera tej koalicji. Prezes jest osobą, która postrzega się jako wszechwiedząca i nie dostrzega konieczności zdobywania nowych umiejętności czy wiedzy. Ma on głębokie przekonanie, że to właśnie on osobiście jest architektem sukcesu w wyborach prezydenckich, pomijając możliwość, że kluczową rolę odegrali w tym wyborcy związani z Konfederacją. Gdyby na jego miejscu znajdowała się osoba taka jak Czarnek, istniałaby większa gotowość do nawiązania dialogu z Konfederacją i budowania potencjalnych sojuszy przez kolejne lata. Prezes natomiast pozostaje wierny swojej taktyce komunikacji z pozycji dominacji, co w przypadku konfederatów jest zadaniem niezwykle trudnym do realizacji. To właśnie rządząca koalicja może wykorzystać w celach umocnienia swojej pozycji względem Prawa i Sprawiedliwości. Prezes Kaczyński, będąc liderem, w ostatnich wyborach popełnił szereg błędów strategicznych, zwłaszcza przy tworzeniu list wyborczych. Decyzje, które podjął, ograniczyły liczbę posłów PiS do 190, chociaż teoretycznie mogła ona być znacznie wyższa, sięgając ponad 200 miejsc. Kaczyński zdaje się nie wyciągać wniosków z własnych pomyłek, co może prowadzić do tego, że w kolejnych wyborach przygotuje równie nieskuteczne listy. Daje to szansę innym konserwatywnym partiom na zwiększenie swych wpływów. Co więcej, prezes pozostaje przy swoim retorycznym repertuarze, często sięgając po odniesienia do czasów komunistycznych i niemieckich ambicji imperialnych.
Wyniki wyborów jasno pokazują, że wyborcy z czasem tracą cierpliwość do polityków uporczywie koncentrujących się na przeszłości zamiast iść naprzód. Warto również zwrócić uwagę na dynamiczną relację pomiędzy Donaldem Tuskiem a Jarosławem Kaczyńskim. Tworzą oni niezwykle charakterystyczny duet, przypominający antagonistyczne postacie z komiksów. Jednego można postrzegać jako superbohatera, drugiego jako jego przeciwnika. Ich rywalizacja jest nieodłącznym elementem polskiego krajobrazu politycznego. Obecność Kaczyńskiego na scenie politycznej sprawia, że Tusk dostaje dodatkową motywację do działania, ponieważ zapowiada się, że za 2 lata dojdzie do ich ostatniego i decydującego starcia, w którym jeden z nich przegra na dobre, kończąc tym samym wieloletni konflikt, który definiował całe pokolenie politycznych zmagań w Polsce.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.